Cześć, z tej strony Marta i dzisiaj przychodzę do Was z czymś mega. Jest to tegoroczna premiera z Essen i jest to mała, zgrabna wykreślanka. Jest to też tytuł studyjny od wydawnictwa Lucrum Games, czyli Odkrywcy Nocnego Nieba. Autorem gry jest Łukasz Szopka, a jeśli chodzi o takie informacje pudełkowe, no to gra jest dla 1 do 5 graczy, sugerowany wiek to 8+, a jeśli chodzi o czas rozgrywki, to około 30 minut. Zobaczcie teraz, jak gra prezentuje się na stole, no i o co właściwie tutaj chodzi. W grze wcielamy się w obserwatorów nieba poszukujących gwiazdozbiory, którzy następnie będą tworzyć ich mapy. Tak dokładniej to naszym zadaniem jest umieszczenie gwiazdozbiorów na fragmencie nieba, który będzie zmieniał się co rundę. Gra trwa 6 rund i wygrywa ją gracz, który zdobędzie największą ilość punktów. A teraz opowiem Wam, jak przebiega runda gracza. I zacznijmy od tego, że każdy z graczy na początek gry otrzymuje takie oto karty, które mają wartości na sobie od 5 do 10, a z drugiej strony mają takie różnego rodzaju konstelacje, które będziemy następnie wpisowywać w nasz nieboskłon. Gracze nie znają tych konstelacji, które są z tej strony, ale jedyne co wiedzą, to jak duże one są. To znaczy ta wartość, która jest z tej strony karty, ona mówi o tym, z ilu gwiazd składa się dana konstelacja. I runda zaczyna się od tego, że gracz, który w poprzedniej rundzie zdobył najmniejszą liczbę punktów, wybiera właśnie dany numer, czyli właściwie wielkość konstelacji. Następnie pozostali gracze muszą ze swoich kart wybrać dokładnie tą samą wartość, tą samą kartę. No i każdy obraca i kładzie tą kartę przed sobą, tak żeby było widać poprzednią gwiazdę wiodącą i tą, która jest aktualnie, a następnie rysujemy dany wzór na naszym nieboskłonie. W momencie, kiedy już go rozrysujemy, będziemy podliczać punkty, ale co ważne, jeśli chodzi o to, jak go w ogóle wrysować tutaj.
Te gwiazdozbiory, one nie mogą się ze sobą łączyć, czyli w tym momencie, kiedy miałam tu wpisany z poprzedniej rundy gwiazdozbiór, to ten musi być osobno. One nie mogą się połączyć ze sobą, nie mogą się przecinać, ani nic z tych rzeczy. On musi być troszeczkę od niego oddalony, tak żeby się nie stykały. Ważne jest też to, że na naszym nieboskłonie mamy tutaj na środku słońce. I słońce nie może być elementem żadnego z naszych gwiazdozbiorów. To znaczy nie możemy go wykorzystać właśnie do tego, żeby narysować daną konstelację. Po prostu musimy omijać tą część. I jeśli chodzi teraz o punktację, to tak. Najpierw będziemy liczyć to, ile mamy w tym wypadku tutaj białych gwiazd. To znaczy z tej pierwszej karty, którą teraz rysowaliśmy. I w tym wypadku mamy tylko jedną białą gwiazdkę, czyli mnożymy to razy tutaj tą wartość, czyli jeden punkt. Następnie liczymy, ile mamy tutaj tych niebieskich gwiazd. W tym wypadku mamy ich 3 i mnożymy też je jako tą wartość tutaj, która jest, i daje nam to 6 punktów. Trzecią rzeczą, którą liczymy, są to połączenia pomiędzy tymi właśnie dwoma gwiazdami. W tym wypadku będziemy mieli dwa takie połączenia. Tutaj jest niebieska gwiazda, biała i następna jest biała i niebieska. Mamy dwa takie połączenia, czyli mnożymy to przez sumę tych dwóch gwiazd, które tutaj mamy, czyli w tym wypadku 2 razy 3. To daje nam też 6 punktów. Następnie wynik wpisujemy sobie tutaj w krateczkę i coś, co jest chyba najprzyjemniejsze w tej grze, to obracamy nasz nieboskłon dalej. I widzicie, jak tutaj to wszystko zgrabnie idzie i odkrywa nam się kolejna część nieba do zarysowania. No i następnie zaczynamy rundę od początku. Może nam się też zdarzyć taka sytuacja, że na koniec wyjdzie nam jakiś taki duży wzór, którego nie będziemy w stanie narysować albo nie będziemy w stanie narysować go w całości. Także tutaj pokażę Wam, co się może wydarzyć. I zobaczcie, mamy tutaj tą część, mamy ten zjazd na dół i brakuje nam 3 gwiazd, żeby dorysować go dalej. W tym wypadku możemy go nie rysować w całości, ale będziemy dawać sobie takie trochę minusowe punkty. To znaczy skreślimy sobie tutaj te 3 gwiazdki, które w finalnym rozrachunku dawałyby nam punkty.
Przejdźmy teraz do punktacji końcowej. Żeby policzyć punkty, wyciągamy sobie nasze tutaj kółko i tu na tej planszetce wszystko jest świetnie rozpisane, co nam daje punkty. Czyli będą nam punktować pozostałe gwiazdki, których nie wykorzystaliśmy i w tym wypadku będzie to 12 punktów. Sumujemy punkty za każdą rundę i następnie mamy tu jeszcze takie trzy rzeczy, które na koniec gry dają nam punkty. Tą pierwszą są gwiazdy wokół Słońca. Na tej planszetce, jak się przyjrzycie, to właśnie wokół Słońca są takie jaśniejsze gwiazdki i za zakreślenie ich punktujemy, czyli w tym wypadku będą to 3 punkty. Kolejną rzeczą, która nam punktuje, to są przecięcia. Tutaj punktujemy te połączenia, które przecięły nam tą linię, którą widzicie. I w tym wypadku mamy 5 takich przecięć i daje nam to 10 punktów. I ostatnią rzeczą, która daje nam punkty, aha, bo tutaj właśnie, o tym Wam nie powiedziałam, wszystko mnożymy tutaj razy tą wartość, którą mamy na dole, czyli tu były 3 takie gwiazdki, więc 3 punkty, tu było 5 takich przecięć, więc 10 punktów. I teraz te ostatnie gwiazdki liczymy razy 3 i będziemy liczyć gwiazdki na obrzeżach. To znaczy tutaj też na tej planszetce widzicie, te 4 miejsca są jaśniejsze i po prostu liczymy, ile tutaj będzie gwiazdek. W tym wypadku mamy 5 takich gwiazdek, czyli dostaniemy za to 15 punktów. Oczywiście sumujemy na koniec wszystko i da nam to wynik końcowy. I tak jak wspominałam, wygrywa grę gracz, który miał największą ilość punktów. I teraz czas na moje takie ogólne wrażenia na temat tej gry. I tak jak wspominałam na początku, ja jestem nią zachwycona, ponieważ pomimo tego, że jest to tak naprawdę 30 minut rozgrywki i faktycznie ten czas zawsze się w nim mieściliśmy, niezależnie od tego, w ile osób graliśmy, pomimo tego, że właśnie, że jest to tylko to 30 minut i tylko 6 rund, to ta gra wymaga dużego ruszenia głową, trzeba troszeczkę pokminić, trzeba przemyśleć swoje ruchy, bo tak naprawdę to, co zrobimy w jednej rundzie, przyniesie nam konsekwencje, jeśli chodzi o miejsce na kolejne rundy. Także bardzo sprytna jest ta gra, bardzo sprytny jest też ten mechanizm kręcenia tym niebem. Nie dość, że jest to klimatyczne, to jeszcze też mechanicznie ma naprawdę fajny wpływ na rozgrywkę. Gra jest też bardzo regrywalna, ponieważ jeśli chodzi o te karty, które mamy, no to ich jest dużo więcej, one się też tasują na inne rozgrywki, także regrywalność tutaj jest na potęgę. Jest też tutaj mała interakcja, no właściwie ona jest zerowa, jedyna interakcja, którą mamy, no to To ta decyzja o tym, która karta teraz będzie zagrywana, więc to jest jedyna interakcja, także każdy dziubie tam swoje, ale nawet osobom, które przeszkadza, które jakby lubią interakcję, to nie przeszkadzało, przez to, że faktycznie jest tutaj dużo kminienia. I właśnie, jeśli chodzi o to, dla kogo jest ta gra, to moim zdaniem ta gra jest dla każdego, pomimo tego, że ona jest ukierunkowana na takie gry rodzinne, ale na zlocie była okazja tego dla części z Was, żeby ograć ten tytuł i ja nie słyszałam, żeby komuś on się nie podobał. Każdemu ta gra przypada do gustu, niezależnie od tego, czy jest to taka świeżynka planszówkowa i czy młody gracz, czy jest to osoba zaawansowana, która lubi ciężkie tytuły. Chętnie do niej siada każdy tak naprawdę. Jeśli chodzi o też fajne rozwiązanie, to są właśnie te pisaczki. To to, że my piszemy po tym ciemnym niebie jasnymi kolorami, fajnie to ze sobą współgra, ale też jeśli chodzi o te pisaczki, to taki mały tip. W momencie, kiedy kupicie grę, do czego bardzo to zachęcam, to wsadźcie sobie od razu jakąś szmatkę do pudełka, ponieważ te gąbeczki bardzo szybko się zajeżdżają, ale to jest jakby no, taka specyfika planszetek. Taka specyfika wykreślanek. Jeśli chodzi o planszetki, to też ważny szczegół, od razu po rozgrywce zmazujcie te wszystkie Wasze zapiski, bo my raz tego nie zrobiliśmy, wsadziliśmy grę do opakowania, no i tam się nam troszeczkę poodciskało, ale to tylko i wyłącznie nasza wina. Tak, nie wiem, czy wspominałam, ale wspomnę jeszcze raz. Ta gra jest piękna, bo nie dość, że opakowanie jest bardzo ładne, to też pewnie widzieliście na ujęciach, jak te kolory nieba się mienią na tych planszetkach. Myślę, że doceni ją każda osoba, która gdzieś tam dba o walory estetyczne w grze. No i z mojej strony to będzie wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej na temat Odkrywców Nocnego Nieba, że chętnie spróbujecie i że ogólnie filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to komentujcie. Jeśli nie, to też skomentujcie, ale też ważne, jeśli udało Wam się już zagrać w tą grę, to koniecznie napiszcie, jakie są Wasze wrażenia, bo też sama jestem ciekawa, czy Wam się podobało i jaki jest ogólny odbiór tej gry. Zachęcam Was do subskrybowania kanałów Planszowych Newsów, żebyście byli na bieżąco z tym wszystkim, co się dzieje. A także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.